Smutek, ale jednocześnie ulga i radość. Tak mogło to odczuć wielu fanów Last of Us po obejrzeniu zapowiedzi nowej gry Naughty Dog Intergalactic The Heretic Prophet. Potwierdzeniem tym, typowym gwoździem do trumny było to, że powiedziano, że Naughty Dog już w 2020 roku zaczął robić ten tytuł. Tak jak Geoff Keighley zdradził na Game Awards. Trailer zapowiada się ciekawie. Mamy bohaterkę kogoś a la łowca nagród wyruszającą za kolejnym celem. Bohaterka wygląda jak połączenie lewa z kimś, ale nie będę komentował za bardzo, bo Will Smith mi liścia sprzeda. Choć widać, że cały filmik jest na silniku gry, to poza dłuższą scenką jest bardzo malutki fragment rozgrywki i większość ludzi, którzy oglądała to, raczej domaga się, żeby pokazano więcej. Co prawda spekuluję tutaj, ale wydaje mi się, że system walki będzie bardziej ostrzejszy. Może coś a la God of War, gdzie płynniej będzie można się poruszać i rozwalać przeciwników. Być może to jest powrót do korzeni Jak and Daxter. Z całego traileru to jedynie, co mi najbardziej nie podpasowało, to Pet Shop Boys muza. Ale to zależy od gustu. Nie znamy więcej aspektów na temat tej gry, ale myślę, że ma szansę być kolejnym hitem, choć są osoby, które mają obawy. Naughty Dog myślę, że ma szansę ponownie zjednać fanów. Bo powiedzmy sobie szczerze, ludzie podzielili się po Last of Us 2 i widać to było bardzo mocno. Last of Us 1 remake nie przyniósł większych korzyści Sony. Ludzie nie dali się przekonać masowo, by płacić ponownie pełną cenę za tą samą grę po raz trzeci. Bez zmian mechaniki, jak w dwójce, a tym bardziej braku multiplayer. Potwierdzeniem tego jest także wrzucenie gry do PS Extra, bo wszystko, co przechodzi w te półdarmowe tryby, to jest widoczny znak, tak samo jak gry Ubisoftu od dawnego czasu. Ale wracając do Intergalactic. Naughty Dog dało mi odczuć to, że to, co się stało po wypuszczeniu dwójki, nie było to, czego oczekiwali. Tym bardziej, że po ukończeniu jedynki zabrali się za dwójkę praktycznie od razu, a teraz nastąpiła odwrotna sytuacja. Skończyli dwójkę i zaczęli robić nową grę. No i dobrze. Sam Neil Druckmann uważał, że zakończenie było dobre, a tym bardziej nie był on za typowym Hollywoodem i bohaterem jadącym ku zachodzącemu słońcu, bo wydaje się, że wielu fanów oczekiwałoby jakiegoś niesamowitego zakończenia, że tak nie powinno być, a takie zakończenia są bardziej prawdziwe.
Ktoś ginie, ktoś cierpi, nie wszyscy wygrywamy. Ja się naprawdę zgadzam z zakończeniem dwójki i tyle. Mam nadzieję, że zrobią jeszcze multiplayer Frakcję 2, osobną grę, która rozszerzy świat. Jeśli nie oglądaliście, to polecałbym wam obejrzenie filmu Grounded 2 o tym, jak powstawało Last of Us 2. Na necie jest masa spekulacji, choć ciekaw jestem o tych kanałach, co mówiły, że wyjdzie trójka już za rogiem, a tu bęc. Nie wiem jak wy, ale jestem zadowolony z tej sytuacji. Najważniejsze, że Naughty Dog wróciło i znów będę się cieszył jak dziecko, odpalając ich kolejny tytuł. Co prawda widzę, że już na YouTube pojawia się masa materiałów atakujących Naughty Dog i że to będzie koniec ich i tak dalej. Ale dopóki gra nie wyjdzie, dopóki się gameplay nie pokaże, dopóki gracze nie zadecydują, to won! Bo robienie negatywnych filmików na YouTubie po to, żeby przyciągnąć widownię, to jest tylko krótkotrwały sukces. I wszyscy youtuberzy, którzy nagle się rzucają, gadają na różne gry śmieci, tylko po to, żeby zyskać wyświetlenia i subskrybentów, to sorry. To nie o to tu chodzi. Tu chodzi o to, żeby społeczność growa bardziej była taka pełna, a nie żeby się pojawiały stronie przeciwnej spolaryzowana. Bo uważam, że to nam nie pomaga i że każdy, kto robi takie filmy atakujące jakieś gry i tak dalej, powinien dopiero poczekać i robić sensowne dziennikarstwo na temat gier, podając ich wady, zalety, swoje własne opinie oczywiście. Ale nie, żeby podsycać emocje po to, żeby dostawać więcej subskrybentów i wyświetleń. No ja jestem pozytywnie nastawiony do tej gry. Coś nowego, coś odświeżającego i tak jak mówiłem, coś, co może zjednoczyć fanów, którzy się pokłócili po Last of Us 2. Ja ze swej strony dziękuję wam za obejrzenie. Tutaj był Andrusek i jak zwykle do pogrania. Cześć!